Dzień dobry, cześć. Robert z tej strony. A, tak porządnie. Cześć, Robert z tej strony. Ha! Dzisiaj w odcinku będzie temat pod tytułem Toksyczni ludzie i jak sobie z nimi radzić. Ja nawet dzisiaj wziąłem taką pomoc, w której piję kawę i mógłbym nawet powiedzieć tak, że będziemy się dzisiaj drapać w głowę, jak rozpoznawać toksycznych ludzi i jak sobie z nimi radzić. I to będzie tytuł tego odcinka. A kubek dostałem od zespołu firmy Honia. No więc jak to z tymi ludźmi? Wyobraźmy sobie, ja spróbuję taki obrazek namalować, żeby sobie to można było wyobrazić. Wyobraźmy sobie, że codziennie chodzimy z takim koszyczkiem. I w tym koszyczku mamy życzliwość, mamy dobry humor, mamy czasami zły humor, mamy jakieś relacje, mamy jakiś plan na dzień, mamy spotkanie, mamy jakąś energię, mamy jakąś miłość. I teraz sobie tak maszerujemy z tym koszyczkiem i tak sobie każdego obdarzamy. I tak wygląda, załóżmy, nasz dzień. A, taka metafora mi dzisiaj wyszła fajna. No i teraz wyobraźmy sobie, że ktoś do tego koszyczka chce wskoczyć. Czyli próbuje jakoś tak nam się pojawić w naszej głowie, w naszym sercu i w naszej takiej świadomości. I to jest pierwsza rzecz, która może zwiastować, że w zasadzie to może zwiastować kilka rzeczy. Może zwiastować to, że ktoś chce po prostu z nami być bliżej. Może zwiastować to, że ktoś się nami zainteresował i chce być z nami gdzieś w kontakcie. A może zwiastować dobrego człowieka, a może zwiastować toksycznego człowieka. No w każdym razie pojawia on się w tym naszym koszyczku metaforycznym. No i teraz druga rzecz, którą toksyczny człowiek w zasadzie powinien zrobić, to gdzieś ukierunkowanie tej energii naszej, tego wszystkiego, co mamy w koszyczku, gdzieś próbować to ukierunkować. A najczęściej, jeżeli jest toksyczny, no to ma ochotę ukierunkować tą naszą postawę, nasze uczucia i nasze wszystko w złą stronę. A nawet nie w złą, tylko w złą dla nas, w sensie takim, żeby nasza energia była uderzana, żeby coś tam, tak jakby cały czas czuć, że ktoś nam podstawia nogę, że my miłość, że my coś chcemy powiedzieć, a ktoś nóżkę podstawił, a ktoś nóżkę podstawił, a ktoś nóżkę podstawił. I my tak się czujemy gorzej, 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 gorzej. I coraz gorzej się czujemy. I się zaczynamy drapać i czujemy, że nasza wartość bardzo poszła do dołu. No to jest ewidentnie toksyczne działanie kogoś, kto robi to celowo. W W życiu takim zawodowym, firmowym i w ogóle, no można powiedzieć, takie funkcjonuje pojęcie jak mobbing. Mobbing, czyli zaniżanie czyjejś wartości w taki sposób, żeby ktoś po prostu czuł się bardzo, bardzo, bardzo źle. Oczywiście może to prowadzić do sytuacji bardzo skrajnych, kiedy całe to działanie jest bardzo szeroko zakrojoną manipulacją i ktoś z tego tytułu popełnia samobójstwo. Słyszałem o takich przypadkach, ale to o to chodzi, żeby to w tą stronę szło. Więc jak rozpoznać tego toksycznego człowieka? Wyobraźmy sobie, że idziemy z tym koszyczkiem przez ten nasz cały dzień, mamy tam wszystkie te nasze uczucia i jak ten czerwony kapturek sobie maszerujemy, a tu nagle się okazuje, że ktoś w tym koszyczku próbuje po pierwsze wskoczyć do tego koszyczka, no i można powiedzieć, że to zupełnie normalnie, ale próbuje, cały czas czujemy, że coś nam nogę podstawia, że się czujemy gorzej, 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 gorzej. I za chwilę nam wbije szpileczkę, za chwilę dużo większą szpileczkę, w zasadzie się zaraz się gdzieś znowu pojawi i znowu o nim myślimy, wracamy do domu i znowu myślimy. Czemu nam to robi? To jest toksyczny człowiek. W taki sposób można rozpoznać toksycznego człowieka. A jak sobie z tym radzić? W jaki sposób radzić sobie z kimś takim? Informacja zwrotna i asertywność to są te dwie rzeczy, które są w moim przekonaniu tutaj kluczowe, ale one są zarąbiście trudne, żeby coś takiego zrobić, ponieważ emocjonalnie i energetycznie wchłonie nas bardzo. No bo wyobraźmy sobie, że jest sytuacja, w której ktoś nam ciągle podstawia nogę, ciągle robi nam pod górkę, ciągle się pojawia, a my nie chcemy, chcemy go zrzucić. No i my teraz mamy stanąć na wysokości zadania i powiedzieć: Heniu, chciałbym do ciebie coś powiedzieć. Posłuchaj, ranisz moje uczucia. Przepraszam, nie ranisz. Nie. Pierwsza rzecz to nie oceniać. Zaraz, no to w tym ranieniu nic nie było takiego. Dobrze, to mówisz tak. Ja po twoich słowach czuję się zraniony. Boli mnie to, jak doprowadzasz mnie do sytuacji, w której myślę coraz częściej o sobie i myślę, jak jestem coraz słabszy. Jakim beznadziejnym typem jestem. Ciągniesz mnie cały czas na dół. Ja mam do ciebie prośbę. Jeżeli robisz to nieświadomie, przestań. Jeżeli robisz to świadomie, powiedz dlaczego. To jest informacja zwrotna i jednocześnie asertywność, żeby nie wpuścić kogoś do tego naszego koszyczka. Bo wyobraźmy sobie, że tam jest ta życzliwość, jak ktoś tam kurde drutem miesza w tym koszyczku. Więc musimy powiedzieć: stary, dlaczego mieszasz drutem w tym koszyczku? Ja mam tam miłość i życzliwość. Czemu tam mieszasz? Powiedz mi. Jeśli nie świadomie, przestań. Jeśli świadomie, powiedz dlaczego. Więc tak poznać toksycznych ludzi i tak sobie radzić. Teoria bardzo prosta, praktyka bardzo trudna.
Dla tych, którzy czują coś takiego, dla tych, którzy czują, że ich wartość spadła, polecam informację zwrotną. Dawanie tej informacji zwrotnej, ale pamiętajcie, to dużo energii będzie kosztowało. Tyle w odcinku. Trochę smutny ten odcinek, ale to <laughs> życie. Takie mam też doświadczenia. Polecam się za tydzień. Wypatrujcie następnego odcinka. Oczywiście łapka w górę, subskrybuj. Do zobaczenia. Pa!